Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Będziemy wspólnie komentować mecz towarzyski. No, na razie grają dobrze i mecz jest ciekawy.
Myślę, że w końcu kibice nie żałują wydanych pieniędzy na bilety.
Masz rację. I rozpoczęli, popatrzmy. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Przejęli piłkę. Blisko pole karne, może strzelać. Efektowna obrona i to przy linii bocznej boiska. Vela. Wymiana podań między dwójką graczy. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Brawo, ładnie odebrał.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Brawo dla arbitra, wychwycił tego spalonego. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Nieudana akcja. No, może być groźnie. Dobrze przejął piłkę przy bocznej linii boiska. No i udało się odzyskać piłkę. No, piłkę odebrał i stracił. Ma trochę wolnego. Nie ma gola! Piłka uderzona w słupek, wraca do gry. Czy będzie dośrodkowywał? Zjadły go trochę nerwy przy tej interwencji. Tracą piłkę. Odzyskali piłkę w środku pola. Sędzia pozwala kontynuować akcję.
Przywilej korzyści, bardzo słusznie.
Złe podanie i strata w środku pola. W ostatniej chwili przejęli. Przechwyt, ale nie opanował. Przechwycili przeciwnicy. Blisko pole karne. Zobaczymy, czy uda mu się ten ślizg. Przejmuje piłkę. No i mamy rzut wolny. Z tej pozycji to może być groźne. Już rozpoczęli grę. Dobrze ustawiony bramkarz przy tym rzucie wolnym pewnie chwyta piłkę.
Dario Srna. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Ależ niesamowity atak obrońcy. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. No, bramkarz mocno i daleko na połowę rywala. No, z tego miejsca można strzelać. Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach. Czy to wykorzysta? Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Dario Srna. Udanie, podskoczył nad ślizgiem i utrzymuje się przy piłce. Podaje z powrotem. Dario Srna. Dobra pozycja do oddania strzału. List, co z tego wyniknie? Strata w ataku. No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. Oddaje strzał. Niesamowite. Obronił. Kapitalnie, z woleja. Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części spotkania.
Nie widać faworyta.
Właśnie rozpoczęła się druga połowa.
Será expulsado del estadio y pasará a disposición policial.
Czysto odebrał tę piłkę, atak nie powiódł się. Szkoda, że nie opanował tej piłki. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie.
Było widać w tej
Przymierzył teraz z woleja. Strzela! Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę od bramki. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Zespół traci piłkę. Piłka opuściła boisko i rozpocznie bramkarz. Nowy gracz na boisku, no i nadzieja na to, że to on może odmienić przebieg tego spotkania. Wciąż remisowo. Dobre przejęcie podania w środku pola. Brawo dla arbitra, wychwycił tego spalonego. Mimo że był naciskany, kapitalnie panuje nad piłką. Niecelnie, niedokładnie i będzie aut dla rywali. No, może być groźnie.
Dość nerwowa ta interwencja.
No i udało się odzyskać piłkę. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Ależ walczą o piłkę. Ma czas i miejsce. Robi się niebezpiecznie. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. Za szybko stracili. Gdyby posiadanie piłki miało rozstrzygać o wyniku, byłby remis.
Tak, i widzimy teraz statystyki. Ciężko wskazać lepszego.
Jeśli był spalony, którego odgwizdał sędzia, to minimalny. Mamy zmianę. Trener próbuje czegoś nowego w nadziei, że obejmie prowadzenie.
Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Broni, zagrał piłkę głową. Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Real Sociedad potrafi błysnąć. Spójrzmy na powtórkę tej akcji.
Obronił pierwszy strzał, ale piłka pozostała w polu karnym i padła łupem niepilnowanego zawodnika rywali, który miał więcej sprytu.
Dopiero w drugiej połowie obejrzeliśmy bramkę. Przejmuje piłkę na skrzydle. Jak na to wejście obrońcy zareaguje sędzia? Szybko wykonany rzut wolny. Świetne wejście na skrzydle. Dograł w pole karne. Znakomity wolej. Ależ kapitalna interwencja. Znakomicie złapał. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
Ale są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem chyba ich zachęcają słusznie do ostatniego wysiłku.
Nic nie jest jeszcze przesądzone. Jeszcze 5 minut do końca i tylko 1-0. Czy to wykorzysta? Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Za moment bramkarz wznowi grę. No, będzie zmiana. Zmianę dwóch zawodników. Kucher. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Dario Srna.
Może dośrodkować. Jest dośrodkowanie. Kiepskie dośrodkowanie. Piłkę przejmują przeciwnicy. Dario Srna. Niewiele do końca i będzie rzut wolny po faulu. Sędzia ukarał zawodnika, jak widzieliśmy, żółtą kartką. W tym meczu oglądaliśmy tylko jedną bramkę, ale dającą zwycięstwo.